Cześć i witam. Dawno na kanale nie było poradnika, także pomyślałem, że warto byłoby coś zrobić w tej kwestii i pomyśleć o naszych początkujących graczach. Także dzisiaj zrobimy sobie taki poradnik, jak zabić bossa, a dokładniej będzie to Ropalolyst, do którego dostaniecie dostęp, jak tylko skończycie Chimera Prolog, który jest pierwszym etapem zadania Nowa Wojna. A warto się z nim pobawić chociażby z tego względu, że lecą z niego modyfikacje amalgamowe i przede wszystkim Warframe Wisp. Wszystkie komponenty do Wisp, czyli główny schemat, systemy, neuroptyka, powłoka, wszystko właśnie wypada z tego bossa. W kwestii wyposażenia się na misję, no to zaczynamy od frame'a. Tutaj oczywiście coś w miarę wytrzymałego, ponieważ sam Ropalolyst, jak już będziecie wiedzieć, jak atakuje, to was dużo nie będzie bił, ale wszystkie poboczne mopki, które biegają wokół niego i mu pomagają, no to już może sprawić trochę problemu. Także tutaj przyda się jakiś Rhino, Revenant, Wukong. Będziecie potrzebować też w miarę przyzwoitego ampa, żeby go zbić jak najszybciej, tym bardziej jeśli idziecie solo. Pokazuję wam tutaj w tej chwili mojego, nie jest jakiś tam szałowy, idzie na pewno coś lepszego ukulać, ale na Ropalolysta coś takiego na przykład wystarcza. Jeśli chodzi o broń główną, no to tutaj coś z radiacyjnymi obrażeniami. Ja tutaj akurat mam Chakura Kuwa, ale jeśli macie coś też w miarę przyzwoitego, coś poformowanego, byle były obrażenia radiacyjne. No i okej, kiedy jesteśmy już przygotowani, idziemy sobie do naszej mapy gwiezdnej, wybieramy Jowisz, a tam oczywiście Ropalolyst. Na początku będziemy musieli przebiec i przeskoczyć większą część mapy. Tu będzie do nas rozmawiała Nata, także troszeczkę się nasłuchamy, naoglądamy, unikamy wszelkiej walki, po prostu biegniemy do naszego punktu, który jest oznaczony. Jeszcze a propos przeskoczenia mapy, jest tu kilka takich sekwencji, gdzie właśnie tak jak teraz widzicie, faktycznie trzeba się rozejrzeć, w którą stronę skoczyć, gdzie pobiec, także zwróćcie po prostu uwagę na znacznik i lecicie do przodu. Dobiegamy do takiej oto windy, zjeżdżamy, witamy się z jegomościem, no i dochodzi oczywiście do walki.
O bogowie! Walka!
Z trzech stron, jak widzicie, macie takie generatory. Teraz pierwsze co, kiedy pojawiacie się na arenie, przeskakujecie na kabel, który widzicie teraz i idziecie po nim właśnie do tego pierwszego generatora. Tam musicie uważać, ponieważ boss będzie was próbował zrzucić, będzie puszczał taką wiązkę, po prostu to przeskakujecie i dobiegacie właśnie do tego generatora. Jak już tu jesteście, macie dwa zadania. Pierwsze to uważać na wiązkę, którą będzie strzelał do was właśnie Ropalolyst. Druga rzecz to zestrzelić jego tarczę. To musicie zrobić waszym operatorem, czyli wyskakujecie z Warframe'a i strzelacie z ampa właśnie do naszego bossa. W międzyczasie, kiedy do was jeszcze strzela z tego lasera, musicie go tak naprowadzić, żeby trafił w ten generator, żeby on się przeładował. Także wszystko, co musicie zrobić, to stanąć tak, żeby urządzenie było pomiędzy wami a Ropalolystem. W momencie, kiedy on strzela z lasera, automatycznie strzela właśnie w ten nasz generator. Kiedy generator jest przeładowany, tarcza jest zbita, wtedy spróbujemy wskoczyć na właśnie naszego Ropalolysta.
Czyli musimy jak najwyżej wbić się, być w miarę blisko niego, nie musicie być dosłownie na nim, ale w miarę blisko i odpalić domyślny przycisk akcji, czyli jest to X. Kiedy już na nim lecimy, lecimy prosto na przeładowany generator. Krótki rozbieg wystarczy, po prostu wbijamy się w niego, oglądamy krótką cutscenkę i lądujemy znowu na środku areny. Kiedy już tam jesteśmy, w okolicach jego 4 liter są dwa słabe punkty, w które strzelamy. Tym razem jako Warframe i z bronią, która ma obrażenia radiacyjne, przynajmniej tak byłoby lepiej, ponieważ pójdzie to szybciej. W tym momencie, kiedy biegacie pod nim, może też was złapać. Wyskakujecie wtedy z Warframe'a jako operator, strzelacie mu w łapę, którą trzyma waszego frame'a, to wystarczy. Zbijamy jeden z tych punktów, będziecie słyszeć taki specyficzny i zarazem satysfakcjonujący dźwięk dzwonka i w tym momencie on pada. Podbiegacie z przodu areny do panelu, który tam jest, odpalacie go, Ropalolyst dostaje z lasera. Następnie z dwoma pozostałymi generatorami robicie dokładnie to samo co z pierwszym, z tą różnicą, że kiedy wracacie z trzeciego generatora, strzelacie już mu gdziekolwiek. W momencie, kiedy padnie, macie chwilę, żeby znowu odpalić ten panel. To jest ostatni raz, dostajecie cutscenkę, Ropalolyst zostaje pokonany. Czeka was jeszcze tylko przelot nad rozpadającą się areną.
I believe I can fly.
I jak widzicie, właśnie teraz mamy te nasze nagrody. Tak jak mówiłem, zawsze jest to część do Wisp, jest to neuroptyka, główny schemat, system lub powłoka oraz jeden z dostępnych właśnie od naszego bossa modyfikacji amalgamowych. Tak jak widzicie, jeśli macie już w miarę przyzwoitą broń, Wisp można sobie bardzo szybko wyfarmić. W tym momencie ja wam bardzo dziękuję za słuchanie i na razie.